Jak mówić, żeby naprawdę nas słuchano? Jeff Bezos nie kojarzy się z komunikacyjnym błyskiem, prawda? Nie ma stylu Jobsa ani wyczucia show Elona Muska. Nie ma luzu Richarda Bransona. A jednak zbudował największą firmę świata. Najbogatszą, najlepiej zorganizowaną, najbardziej wpływową firmę świata. Amazon. Firma, która zaczęła się od księgarni, bo Jeff Bezos uwielbiał czytać książki, a skoro kochał czytać, to wiedział też, jak pisać, jak budować komunikaty, które działają po prostu. Wiedział, jak mówić do inwestorów, do swoich pracowników, do całego rynku. I to jest wartość, którą możesz wyciągnąć z dzisiejszej audioinspiracji, bo jeśli umiesz mówić z sensem, to dzisiaj masz przewagę. Niezależnie od tego, czy rozmawiasz z rodziną, z szefem, ze swoim zespołem, czy ze swoją publicznością. Bezos nie błyszczał słowem, ale trafiał w sedno. I dlatego go słuchano. I dlatego dziś w pomarańczowej teczce mam książkę na temat Jeffa Bezosa pod tytułem Plan Bezosa. O tytule tej książki i jej wydaniu to jeszcze powiem trochę później. Natomiast zacznijmy od rozdziału pierwszego, który moim zdaniem jest szalenie istotny. Nie, nie przeczytam wam tytułu tego rozdziału, tylko wejdźmy od razu w treść. Jeff Bezos ukończył studia z fizyki teoretycznej w Princeton. Nie zabrakło mu pewności siebie, by stawić czoła wymagającemu programowi zajęć. Nie na darmo ukończył liceum z wyróżnieniem. Przez dwa lata radził sobie na uczelni doskonale i dostawał oceny celujące z większości przedmiotów. W tamtych czasach Bezosa napawał dumą fakt, że z setki osób, które dostały się na jego kierunek, ostatecznie zostało tylko trzydzieści. Ta liczba miała się jeszcze zmniejszyć. Tym razem jednak Bezos należał do grona tych, którzy odeszli. Na trzecim roku pojawiła się bowiem przeszkoda, która miała zmienić jego życie i przyszłość internetu zarazem. Bezos wraz ze współlokatorem imieniem Joe uczęszczał na zajęcia z mechaniki kwantowej. W którymś momencie obaj studenci bezskutecznie próbowali rozwiązać tak zwane równanie różniczkowe cząstkowe. Jego definicja brzmi: równanie, które narzuca relacje między pochodnymi cząstkowymi funkcji wielu zmiennych. Choć Bezos był niezły z matematyki, ten konkretny problem zabił mu ćwieka. Po trzech godzinach bezowocnych starań Bezos i Joe wpadli na lepszy pomysł. Poprośmy o pomoc Jasantę, najbystrzejszego gościa w Princeton, zaproponował Bezos. Poszli więc do pokoju Jasanty i spytali, czy nie zechciałby się wgryźć w ich równanie. Jasanta przez chwilę dumał, po czym odparł spokojnym tonem: kosinus. Co takiego? Tak właśnie brzmi odpowiedź. Pokażę wam.
Jasanta zapisał aż trzy strony zawiłą algebrą, demonstrując, jak doszedł do tego rozwiązania. I policzyłeś to wszystko w głowie? Spytał z niedowierzaniem Bezos. Nie, to by było niemożliwe. Trzy lata temu rozwiązałem podobny problem i teraz byłem w stanie odnieść się do waszego równania według tamtych wyliczeń. Szybko stało się jasne, że chodzi o kosinus. Ta chwila stała się punktem zwrotnym w życiu Bezosa. To wtedy zdałem sobie sprawę, że nigdy nie będzie mi dane zostać wielkim fizykiem teoretycznym, wspomina. Przeczuwając to, bezzwłocznie zmieniłem kierunek studiów na elektrotechnikę i informatykę. Wiele lat później Jasanta z przyjemnością się dowiedział, że najbogatszy człowiek świata nazwał go najbystrzejszym gościem w Princeton. Zamieścił na Twitterze post o treści: gdyby nie ja, nie mielibyście Amazona, bo Jeff Bezos nie zrezygnowałby ze studiowania fizyki i świat byłby całkiem inny. Ale Bezos nie był jedyną osobą w tamtym pokoju w akademiku, której udało się zmienić historię. Jeśli korzystasz z iPhone'a czy telefonu marki Samsung, to używasz chipa lub technologii, które pomógł stworzyć Jasanta. Nawet na marginesach tej książki pełno jest ciekawych historii. Decyzja Bezosa dotycząca zmiany kierunku okazała się trafna. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku udało mu się ukończyć elektrotechnikę i informatykę z najwyższym wyróżnieniem. To jest dopiero wstęp do tego, o czym dzisiaj będziemy czytać. Prawie ćwierć wieku później Bezos został poproszony o wygłoszenie mowy do świeżo upieczonych absolwentów swojej dawnej uczelni. Studenci opuszczający w dwa tysiące dziesiątym roku mury Princeton należeli do najbystrzejszych ludzi w kraju. trzydziestego maja dwa tysiące dziesiątego roku Bezos, słynny miliarder, wygłosił przemowę do superinteligentnych absolwentów uczelni Ivy League, używając słów pasujących do rozmowy z siódmoklasistami. Przekazał im ważną wiadomość, posługując się prostym językiem, a jego wykład natychmiast zrobił furorę. Stacja National Public Radio określiła prelekcję mianem jednej z najlepszych przemów do absolwentów historii. Z dalszej części tego rozdziału dowiesz się, w jaki sposób Bezos i inni odnoszący sukcesu liderzy upraszczają skomplikowane informacje. Dlaczego uważają tę umiejętność za formę przewagi nad konkurencją oraz jakie kroki możesz wykonać już dziś, aby ta prostota stała się i twoją supermocą.
Nie zubażasz komunikatu, przechytrzasz konkurencję. Przemawiając do absolwentów Princeton, Bezos stwierdził: chciałbym z wami dzisiaj pomówić o różnicy między darami a wyborami. Na przykład mądrość to dar, a życzliwość to wybór. Dary to nie problem, bo po prostu je przyjmujemy. Trudniejsze są wybory. W końcu składamy się ze swoich własnych wyborów. Sześć lat po przemowie w Princeton Bezos ponownie poruszył temat czerpania dumy ze swoich decyzji, a nie talentów. To coś bardzo ważnego, co młodzi ludzie powinni zrozumieć, a rodzice muszą im o tym przypominać. Młodej, uzdolnionej osobie bardzo łatwo przychodzi duma z posiadanych talentów. Myśli sobie, ależ jestem wysportowana, ale jestem mądry, czy tak świetnie idzie mi z matmy. I dobrze, trzeba się cieszyć ze swoich uzdolnień, ale duma z nich jest nie na miejscu, bo można być dumnym tylko z tego, o czym się samemu zdecydowało. Ciężko pracujesz? To twój wybór. Wytrwale się uczysz? To też jest wybór. Wcielasz teorię w życie? To wybór. Ludzie wybitni łączą talent z ciężką pracą, a ta ostatnia to wynik ich wyborów, stwierdził Bezos. Mowa Bezosa składała się z tysiąca trzystu pięćdziesięciu trzech słów, osiemdziesięciu ośmiu zdań i uzyskała ocenę czytelności na poziomie siódmej klasy. Tym współczynnikiem mierzy się jakość tekstów pisanych. W ten sposób można stwierdzić, jak dużo wysiłku będzie musiał włożyć przeciętny czytelnik w zrozumienie tekstu. W tym przypadku uzyskana ocena oznacza, że odczyt Bezosa w Princeton prawdopodobnie pojęliby już czytelnicy o wykształceniu na poziomie siódmej klasy szkoły podstawowej, czyli dwunastolatkowie. Ocenę czytelności, to jest ciekawostka, posłuchajcie, wymyślił w latach czterdziestych dwudziestego wieku doktor Rudolf Flesch, badacz i propagator nieskomplikowanej prozy. Flesch wyizolował elementy, które sprawiają, że dany fragment tekstu jest trudny lub łatwy do zrozumienia. Stworzony przez niego test opiera się między innymi na pomiarach średniej długości zdań i wyrazów. Łatwość czytania oznacza się na skali od jednego do stu, ale im wyższy wynik, tym łatwiej przychodzi czytelnikom zrozumieć dany tekst. Na przykład wynik wynoszący trzydzieści punktów oznacza, że tekst jest bardzo trudny do zrozumienia. Wynikowi siedemdziesięciu punktów z kolei towarzyszy etykietka łatwy, a od dziewięćdziesięciu punktów wzwyż teksty klasyfikowane są jako bardzo łatwe. Redakcje gazet i wydawnictwa, które przyjęły ten system, po jego wprowadzeniu w latach czterdziestych odnotowały wzrost czytelnictwa swoich publikacji aż o sześćdziesiąt procent.
Nie bójcie się jednak, słuchajcie dalej. W latach siedemdziesiątych J. Peter Kincaid, naukowiec i wykładowca, współpracował z Fleschem nad dalszym uproszczeniem tej formuły. Wspólnie panowie przekształcili punktową ocenę czytelności w klasyfikację przyrównującą wymagania tekstów do możliwości uczniów konkretnych klas amerykańskich szkół. Test Flescha Kincaida mierzy liczbę słów w zdaniu i sylab w słowach, a także porównuje liczbę zdań zbudowanych z użyciem strony czynnej z liczbą zdań zbudowanych w stronie biernej. To ważny czynnik, któremu przyjrzymy się bliżej później. Jaki zatem poziom czytelności należałoby osiągnąć, pisząc do różnorodnej grupy dorosłych? No, ciekawe, jak zgadujecie? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Sugerowany jest poziom ósmej klasy. Teksty napisane na poziomie ósmej klasy mogą być bowiem zrozumiane przez aż osiemdziesiąt procent Amerykanów. Dla porównania czytelność prac akademickich, niezrozumiałych dla większości czytelników nieobeznanych z danym tematem, ocenia się w przedziale szesnastej osiemnastej klasy. Z kolei książki z cyklu opowieści o Harrym Potterze są zrozumiałe już dla uczniów z klas szóstej ósmej. Pracownikom Amazona zaleca się tworzenie tekstów, które test Flescha Kincaida sklasyfikowałby na poziomie ósmej klasy lub niżej. Przypomnijmy, że czytelność przemowy Bezosa do absolwentów uczelni w Princeton oceniono na poziomie siódmej klasy. Najbogatszy ówczesny człowiek świata inspirował jednych z najbystrzejszych studentów w kraju słowami, które pojąłby również dwunastolatek. I teraz uwaga! Ocena czytelności na poziomie siódmej klasy nie oznacza wcale, że Bezos brzmiał jak siódmoklasista, gdyż ten wynik nie odzwierciedla złożoności czy wyrafinowania treści. Tłumaczy po prostu, jak dużo energii umysłowej musi spożytkować czytelnik lub słuchacz na przyswojenie prezentowanych informacji. Im łatwiej nadążyć za przemową lub prezentacją, tym większe szanse na to, że publiczność zapamięta przekaz i następnie wcieli go w życie. Wyrażając złożone pomysły w prosty sposób, nie zubaża się zatem treści, tylko zyskuje się przewagę nad konkurencją. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dwudziestego Bezos napisał w sumie dwadzieścia cztery listy do akcjonariuszy Amazona. Oto ich ocena dokonana za pomocą testu czytelności. czterdzieści osiem tysięcy sześćdziesiąt dwa słowa, dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt jeden zdań, osiemnaście i osiem dziesiątych słowa na zdanie, poziom jedenastej klasy według Flesha Kincaida. sześć procent zdań w stronie biernej, dziewięćdziesiąt cztery procent w stronie czynnej. W stronie czynnej podmiot wykonuje daną czynność zdania i tego typu zdania szybciej przechodzą do sedna. Są krótsze i w większości przypadków łatwiej je zrozumieć niż zdania w stronie biernej. Dla kogoś o inteligencji Bezosa imponującym osiągnięciem jest napisanie czterdziestu ośmiu tysięcy słów zrozumiałych dla przeciętnego licealisty. Zwłaszcza gdy wziąć pod uwagę fakt, że tematem były skomplikowane kwestie finansowe. Bezos poruszał tam również trudne kwestie techniczne, na przykład pozyskiwanie danych, sztuczna inteligencja, uczenie maszynowe na wiele lat przed wejściem tych terminów do leksykonu biznesowego. Pisanie da się szlifować, tak jak każdą inną umiejętność. Bezos z czasem uczył się pisać coraz lepiej. Na przykład powszechnie znany fragment jego listu napisanego w dwa tysiące dwudziestym roku. Jeśli chce się odnosić sukcesy w biznesie czy w życiu, trzeba wytwarzać więcej niż się konsumuje. Celem powinno być tworzenie wartości dla wszystkich ludzi, z którymi ma się do czynienia. Każda firma, która nie wytwarza wartości dla swoich odbiorców, nawet jeśli z pozoru odnosi sukcesy, długo nie pociągnie. Jest już na wylocie. I teraz zobaczcie, jak ta zasada działa w praktyce. Wiecie, że ja jestem tłumaczem. Teraz już nie, nie czytam przez moment tej książki, ale zaraz do niej wrócę. I czasami zgrzytam zębami, kiedy czytam tłumaczenia przekładaczy słów, a nie tłumaczy. I przeskakuję teraz kilka zdań dalej i posłuchajcie takiego zdania. Sposób, w jaki zostały spisane te zasady, jest jedną z głównych przyczyn tego, że rozumieją je ludzie na każdym szczeblu organizacji. Na ile łatwe do zrozumienia wydaje wam się to zdanie? Prawda, że niezbyt? A posłuchajmy tej samej treści, którą można by ująć na przykład tak. Ludzie na każdym szczeblu organizacji rozumieją te zasady właśnie dlatego, że zostały spisane w taki, a nie inny sposób. Czy teraz jest to prostsze do zrozumienia zdanie? To tę moją uwagę kieruję do pana tłumacza Marcina Sieduszewskiego, który przetłumaczył tę książkę. Najczęściej nieźle, ale zdarzają się takie właśnie kwiatki. Widzicie? Wystarczy zmienić stronę bierną, czy to, że w pierwotnym jego zdaniu podmiotem były takie dosyć abstrakcyjne kwestie, jak sposób i przyczyny. Natomiast jeżeli podmiotem stają się ludzie, którzy coś rozumieją, robimy stronę czynną i zdanie staje się absolutnie łatwiej zrozumiałe.
A skrócenie przydługich zdań i zastąpienie wielosylabowych wyrazów krótszymi redukuje ilość energii potrzebnej mózgowi do przyswojenia danego pomysłu. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że wbrew pozorom rolą mózgu nie jest myślenie, hmm, tylko oszczędzanie energii. Wydajność energetyczna okazała się kluczowa dla przetrwania, pisze Lisa Feldman Barrett w nagradzanej książce Mózg nie służy do myślenia. Najważniejszą funkcją mózgu jest kontrolowanie ciała poprzez prognozowanie potrzeb energetycznych. Krótko mówiąc, najistotniejszą misją naszego mózgu wcale nie jest myślenie. Oznaką geniuszu jest prezentowanie złożonych argumentów i konceptów w prostych słowach i zdaniach. Kto tak twierdzi? Geniusz zwący się Daniel Kahneman, nagrodzony Nagrodą Nobla psycholog i ekonomista. Jeśli chcesz być uważany za osobę wiarygodną i inteligentną, nie używaj skomplikowanego języka tam, gdzie wystarczy prosty, radzi Kahneman w swojej przełomowej książce Pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym. Jego zdaniem przekonujący mówcy starają się jak mogą ograniczyć wysiłek poznawczy. Wszystko, co wymaga wysiłku umysłowego, przysparza tylko dodatkowego obciążenia mózgom odbiorców. Każde obce słowo, każdy nieznany skrótowiec, każde zawiłe zdanie, każdy nowy koncept, wszystko to zwiększa wysiłek. A jeśli będziesz dokładać słuchaczom lub czytelnikom ciężaru, w końcu się zniechęcą. Kahneman sugeruje, że łatwość poznawcza umożliwia o wiele przyjemniejsze doznania, a gdy ludzie są zadowoleni, istnieją większe szanse na to, że poprą twój pomysł. Na koniec jeszcze taka historia udowadniająca te tezy. Jay Elliott dokładnie pamięta swoje pierwsze spotkanie ze Steve'em Jobsem. trzydziestodziewięcioletni wówczas Jay, dyrektor wyższego szczebla w koncernie I B M, siedział akurat przy barze w meksykańskiej restauracji w Los Gatos, drogiej dzielnicy w samym sercu Doliny Krzemowej. W oczekiwaniu na znajomego zaczął czytać artykuł w gazecie. W którymś momencie do baru wszedł młody mężczyzna z brodą, ubrany w t-shirt i złachane dżinsy. Usiadł obok Jaya i zauważył, że czytany przez niego artykuł poświęcony jest firmie I B M. Zna się pan na komputerach? Spytał Jaya. Tak, jestem dyrektorem w I B M. A ja pewnego dnia puszczę I B M z torbami, odparł na to nieznajomy. Co to za facet, pomyślał Jay. Cześć, jestem Steve Jobs. Zaczęli rozmawiać i Jaya od razu urzekła roztaczana przez Steve'a wizja prostych, przyjaznych użytkownikom komputerów osobistych dla mas.
Jak mogę cię nakłonić, żebyś zaczął dla mnie pracować? Spytał Steve. <laughs> Wiesz, jestem zadowolony z tego, co robię. Nie znamy się, a ja w życiu nie słyszałem o Apple, odpowiedział Jay. A co sprawi, że zmienisz zdanie? Podobają mi się Porsche. Kup mi Porsche, to zacznę dla ciebie pracować, rzucił żartem Jay. Dwa tygodnie później na podjeździe przed jego domem stanęło Porsche. Wygląda na to, że zacząłem pracę u Steve'a Jobsa, stwierdził Jay. Elliot stał się dla Jobsa mentorem w okresie, gdy w Apple projektowano pierwszego Macintosha. Nigdy nie ufajcie nikomu po trzydziestce, żartował często Jobs, z wyjątkiem Jaya. Jobs chciał stworzyć komputer tak prosty w użyciu, że dałoby się z niego korzystać od razu po wyjęciu z pudełka, bez czytania instrukcji. Taki był główny cel, potwierdza Elliot. Jednak myszka, urządzenie, które miało służyć do obsługi komputerów, była dla konsumentów czymś tak nowym, że zespół pracujący nad Maciem doszedł do wniosku, iż bez instrukcji się nie obejdzie. Na spotkaniu z udziałem Elliota, Jobsa i kilku innych osób z działu marketingu ktoś zaproponował, by, że instrukcja powinna być na tyle prosta, aby uczeń dwunastej klasy był w stanie ją przeczytać i zrozumieć, ucząc się obsługi komputera z samego tekstu. No dobra, niech będzie, odparł Jobs, ale niechętnie. Jay, zajrzyj do jakiegoś liceum i znajdź dwunastoklasistę, który napisze nam tę instrukcję. Jobs nie żartował. Elliot objechał licea w pobliskim Cupertino, przeprowadzając w nich castingi na copywritera. W końcu udało im się znaleźć odpowiedniego ucznia, którego przewieźli do tajnej lokalizacji. Dwunastoklasista mógł się tam bawić Macintoshem, stopniowo go rozgryzając. Mac był pierwszym komputerem osobistym wystarczająco prostym w obsłudze, by mogli z niego korzystać zwykli ludzie, a dołączona do sprzętu cieniutka instrukcja była zrozumiała dla każdego, kto ukończył liceum. W ten sposób prostota, wcale nie upraszczająca tekstu, dodaje nam przewagi i wzmacnia naszą moc. A ja mam jeszcze uwagę do wydawnictwa. Słuchajcie, tak genialną książkę jak ta na temat komunikacji zatytułowano po polsku Plan Bezosa. Zobaczyłbym to i pomyślał o czym? Pewnie tak jak wy, prawda? Czy ja chciałbym czytać książkę o handlu, o biznesie, nawet internetowym? No bo jakiż mógł być plan Bezosa? Tymczasem kolejna uwaga do tłumaczenia. Tytuł oryginalny tej książki brzmi The Bezos Blueprint, a więc wzorzec Bezosa. Communication Secrets of the World's Greatest Salesman, a więc Tajemnice komunikacji najskuteczniejszego sprzedawcy świata. Polski podtytuł? Sekret skuteczności najlepszego sprzedawcy świata. A więc wszyscy podejrzewamy, że mamy w środku książkę dla sprzedawców, prawda? Dopiero tutaj małym drukiem, popatrzcie, jest napisane: Gallo ujawnia strategię pisania i komunikacji, których powinien uczyć się każdy, kto ma jakąś historię do opowiedzenia. A więc najważniejszy przekaz z tej okładki jest napisany tutaj takim drukiem, którego wy pewnie nie potraficie przeczytać. No właśnie, prostota komunikacji, trafianie w sedno. To doprowadziło Jeffa Bezosa na szczyty i to jest nasza lekcja dzisiejsza. To są AudioInspiracje, ja się nazywam Tomek Kućma. Takie właśnie perełki wydobywam z rozwijających, inspirujących książek, które czytam od trzydziestu lat, czasami też jako audiobooki do mikrofonu. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, kolejny w piątek, bo dziś mamy poniedziałek, zawsze o siedemnastej czterdzieści pięć. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.